Hello, hello. Słoneczko, piękna pogoda, klapki, tylko palm brakuje. Jak widzicie, jesteśmy w Kietrzu na rundzie ulicznej Ligi Drift Open. Runda, można powiedzieć, górsko-uliczna, krawężnikowo niebezpieczna. O, zrymowało się. No na pewno będzie się działo. Oby Dominator przeżył, żeby nie posmakował krawężników. Ale jesteśmy przygotowani, zawieszenie zapasowe mamy, felgi zapasowe mamy. Kibiców jest tu zawsze multum, atmosfera przednia. Przygotowania ostatnie trwają, uwaga, bo nas przejedzie. Ostatnie szlify na trasie, zabezpieczenia trasy. My idziemy się przygotować. Pierwszy trening. Trasę mniej więcej znam, ponieważ już tutaj dwa razy brałem udział. Mam nadzieję, że będzie show.
Dobrze pojechał?
Najlepiej. Prawie jak Peter.
Widzicie, robi się już szybko. Hela Drift Team pomógł nam, udostępnił wiedzę i spawarkę. Spawacz z uprawnieniami od Szymiego i działają.
Zawodnicy grupy Master zbliżają się do startu. Przedstawię po kolei.
Cieszę się, jestem bardzo uśmiechnięty, bardzo szczęśliwy, ponieważ właśnie jesteśmy po kwalifikacjach. Udało się wygrać parę z Orestem. Bardzo dobry kierowca, jechał wyśmienicie, mogłem go pięknie naśladować. Później Peter Terrorysta się odpalił. Widocznie byłem troszeczkę lepszy, wygrałem, więc bardzo się cieszę, świętujemy i oprowadzę was po naszej konkurencji. Chodźcie z nami. Widzicie, rynek w Kietrzu chyba nigdy nie był tak zapełniony i kierowcami, i kibicami wiernymi, mieszkańcami i też nie tylko, bo do nas a nawet z Gdańska nasi kibice przyjechali, więc zobaczcie, u Karoliny jak zawsze też jest sporo kibiców. Tu mamy kierowców z Ukrainy, chłopaki ćwiczą, jak wrócą na pole bitwy, to będą driftować czołgami. Idziemy dalej zobaczyć. Oczywiście już teraz w klapkach i w krótkich spodenkach. Tu następny team. Jurka Tecława. Ma tak samo dużo włosów jak ja. Zobaczcie, Jurek Tecław zawsze uśmiechnięty. Uśmiechnięty, ale uśmiechnięty. Bardzo dobrze, to tak jak Peter. <laughs> No. Idziemy, idziemy dalej. Jest i Blanka, konkurencja Karoliny. I to z Gdańska. Tutaj jest właśnie Nissan czternaście, to jest trzynastka. Nissan trzynastka Oresta. Właśnie jechaliśmy parę. Jeden tylko mógł wygrać. Na szczęście to ja. Bardzo ładna M K E trzydzieści Maxa.
Jego team bardzo nam pomógł. Chłopaki pospawali nam nasze pęknięcie. Chodźcie, chodźcie. To jest ojciec, ojciec Ryzyk z Kietrza. Ojciec Ryzyk z Kietrza. To dzięki niemu jest to zamieszanie właśnie. Zobaczcie. Zobaczcie tą uśmiechnięty. Szczęść Boże. Możecie zobaczyć, koszykiem też można driftować. To a gdzie driftujecie? Po trasie?
Wiesz co, no jeździliśmy dzisiaj po trasie, jeździmy jutro.
A dało radę pod górę wjechać?
Bez najmniejszego problemu, ja to robię trasę jak chcę. Ja mam, wiesz, sianko wtopione w świeży lakier na zderzaku.
Pamiętaj, jak jesteś zmęczony, sobie weź łyka Tigera. No! Słońca biorę trochę. Nie jest to Cypr, nie jest to Hiszpania, ale jest to Kietrz. Druga, yy, drugi dzień zmagań yy, w Drift Open w Kietrzu na rundzie ulicznej, górskiej, bo jest bardzo mocno pod górkę. Wczoraj bardzo pomyślnie poszły nam kwalifikacje, jesteśmy w topie najlepszych kierowców, walczymy dalej. Teraz y, treningi, po południu finały. Tutaj mamy y, do przetestowania nowy produkt od Globgumu, tak zwane gumisie na nowiutkich felgach. Więc zaraz wskakują do Dominatora i power.
Temperatura jest wysoka. Yy, I w środku, i na zewnątrz. W środku jest razy dwa, ale ja jestem przyzwyczajony, lubię to. Poza tym po yy, sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim w Grecji, na Cyprze, w Hiszpanii, tam są jeszcze wyższe temperatury, jeszcze większa wilgotność, więc i Dominator został przystosowany, i Peter. Yy, na, nawadniamy się Tigerem, więc jest wszystko idealnie. Robimy jeden ostatni teraz przejazd y, treningowy i później spotykam się już top. Do zobaczyska. Zobacz paparazzi.
Metrów za długo został wychylony po tym łuku. Kamil Korecki troszkę zgubił Petera, Petera, ale już To była prawdziwa szkoła chase runów w wykonaniu Petera. To był idealny praktycznie przejazd goniącego. Troszeczkę za długo został wychylony w tą stronę, którą no, nie powinien, bo to
Mocno Sikora.
Mam dla was informację, że do wielkiego finału wchodzi Piotr Peter Kozłowski!
Jak widzicie, prawie jak w Drag Race. <laughs> Emocje sięgają zenitu, my jesteśmy w finale. Zaraz jedziemy. Wygra lepszy. Albo kto, ten, kto będzie miał więcej szczęścia.
Ale pytanie, czy nie odjęła gazu po wejściu w trasę, no bo to również schamowałoby Petera, który atakował w miejscu, w którym jednak zawodnicy się rozpędzają.
Pilarczyk daleko z tyłu, nie ma jej w tej walce. Karolina Pilarczyk daleko tak.
Piotr Peter Kozłowski! Jest odpowiednim w tym momencie stylu do startowania. Kamil Sikora na miejscu drugim, Karolina Pilarczyk i zwycięzca Piotr Peter Kozłowski! Brawa jeszcze raz dla nich, dla zawodników.
Nie mogę, nie mogę, kurde, jeszcze, jeszcze mi się wszystko trzęsie. Yy, czekajcie, muszę się... Ach, teraz ten, albo sobie jeszcze tutaj naleję z pucharka. Jest, mamy to. Pierwsze miejsce w Kietrzu, runda uliczna, mega niebezpieczna, mega szybka. Krawężniki czekały, ale udało się. Żadnych zniszczeń, Dominator, ja też cały. Ogólnie wszystko jest mega fajnie. Wygraliśmy tą rundę po raz trzeci, ponieważ w tym sezonie wszystkie rundy wygrywamy, więc jest hat-trick. Trzy pierwsze miejsca. O, zaczęło się od Torunia, przez Kielce, teraz Kietrz. Zobaczymy, jak nam pójdzie w Koszalinie, ale już nie mam siły, nie, na pierwsze, więc zobaczymy, co będzie, nie? Pozdrawiam i oglądajcie nas na wszystkich Instagramach, YouTubach i tak dalej, bo będzie mega fajny filmik.